Na dobrą sprawę wychodzi na to, że ten odcinek jest przedostatnim typowym odcinkiem serii SnapCraft. Oczywiście sezonu czwartego, ponieważ dwa ostatnie będą to zwiedzania. Tak więc z okazji tego, że jest to przedostatni typowy odcinek, fajnie by było, jakbyście zostawili jak najwięcej łapek w górę. Gdyby tak na pożegnanie pojawiło się po tym odcinkiem z 9000, byłbym niesamowicie spełniony. Aj kurde, myślałem, że się uda. <laughs> Ale nie, niestety się nie udało. Moi drodzy, moi kochani widzowie, tutaj świat niemalże jest już skończony. Zostało mi dosłownie parę drobnych rzeczy do skończenia. Między innymi oczywiście to miejsce, o którym wspominałem w poprzednim odcinku, żeście mi coś podpowiedzieli. Przeczytałem sporo komentarzy, ale szczerze mówiąc żaden nie spodobał mi się na tyle, żebym wiedział, że o, to jest świetny pomysł, robię to. Większość pomysłów to były takie typu zbuduj tutaj jakiś domek, jakąś wioskę nawet indiańską, czy znaczy indiańską, taką dzikusów powiedzmy dżunglowych wieśniaków, czy też na przykład drzewo takie ręcznie budowane. Co tu powstanie? Jeszcze nie wiem, ale coś powstanie na pewno. Również i zająłem się co nieco wieżyczką. Ojeny, co ty tu robisz, zombie? Co ty tu robisz? Zająłem się co nieco wieżyczką, została ona już skończona, jak widzicie. Mamy ładny, myślę, daszek, fajnie się prezentuje. No i flagę. Flagę z wizerunkiem czwórki. Dlaczego czwórki? Oczywiście rzymskiej. Dlaczego tak? Oczywiście dlatego, że jest to czwarty sezon Snapcrafta i powoli on dobiega końca. Czwórka symboliczna, chociaż nawet piątka by tutaj nawet pasowało, wiecie, ku przyszłości, kolejnemu sezonowi. Ale czwórka też jest, myślę, całkiem, całkiem spoko. Pochwalę wam się jeszcze, że mam tutaj <laughs> 5157 dzień, więc myślę, że blisko 5200 dni tutaj będziemy mieli. Chciałbym jeszcze na chwilkę udać się do tej wieżyczki, do środka i zaprezentować wam, co tam ciekawego powstało, a właściwie co jeszcze powstanie, bo nie jest ona jeszcze w 100% skończona. Wejdźmy sobie do środka. Od razu mówię, poprawiłem tę mapę, która była tutaj w rogu źle zrobiona. Wszystko jest teraz już w jak najlepszym porządku. I powiem wam szczerze, co ciekawego po takim czasie odkryłem w Minecraft. Zawsze jak robiłem wielkie, <laughs> chciałem powiedzieć, większe mapy, no to robiłem te najmniejsze i stawiałem obok siebie, bo one wyglądają naprawdę w porządku. Tylko że jest taki problem, ponieważ te małe mapy, no jeżeli ma to jakiś tam większy obszar pokazać, zajmują ogromną ilość miejsca, co miejsce nie jest problemem, ale problemem robi się tutaj ilość ramek, żeby w to włożyć te mapy, a one oczywiście lagują. I okazało się wczoraj na live'ie, moi drodzy, że można robić, to jest największa mapa, ona ma chyba 1500 czy tam 2000 na 2000 kratek, chyba coś takiego ktoś mi pisał na czacie.
I jak widzicie, one ładnie się ze sobą łączą, każda mapa, ponieważ tak jakby tutaj stworzę mapę powiedzmy w kopule i ją powiększam, powiększam, powiększam. Jak widzicie, kopuła jest tutaj. Tak, te drobne piksele to jest oczywiście nasza kopuła. I tak jakby każdy obszar w Minecraft ma tak jakby swoją mapę, dlatego mogę oczywiście zrobić sobie na maksa. No i wtedy na przykład polecić sobie poza tę mapę, stworzyć sobie w dowolnym miejscu, gdzie chcę mapę jakąkolwiek i powiększyć ją na maksa i one ładnie mi się tutaj połączą. Zobaczcie, tutaj jest miejsce naszej kopuły, to jest ta rzeczka, oczywiście strefa miodowa, coś tam lekko widać, a tutaj połączone wszystko jest, mamy nasz spawn netherowy. Oczywiście Soul Sand Valley, Crimson Forest, Warp Forest, no i oczywiście nasz wulkan. Pewnie gdzieś tutaj dalej mamy jeszcze bazę tymczasową, możliwe, że to sobie wczytam. Taką gigantyczną mapę, prawdopodobnie o wymiarach 5 na 5, czyli coś takiego. Zrobię sobie na Snapcrafcie 5 i to będzie wtedy, no moi drodzy, jeżeli 5 na 5, no to 10 tysięcy kratek na 10 tysięcy kratek. Mapa będzie cudowna. No może nie będę robił największej, może zrobię tą trzecią, prawie największą, żeby tutaj no było coś więcej widać niż te kilka pikseli na krzyż. No ale zobaczymy, to dopiero na przyszłość. Mamy też oczywiście u góry część mieszkalną. Jeden z widzów podpowiedział mi przekozacki pomysł na dywan, bo początkowo dywan był tutaj biały, a napisał, a weź zrób kompas, jako że domek kartografa. No i to był po prostu strzał w dziesiątkę. Niesamowicie dziękuję za ten pomysł, jest niesamowity. Tutaj powstał taki bardzo śmieszny żyrandol, ale już niech będzie, prezentuje się jak się prezentuje. Tutaj mamy puste pomieszczenie, ale tutaj powstanie tak zwany antykwariat, taki ze starymi mapami, czy coś takiego. Będą tutaj jakieś składowiska, jakieś stoły kartografa, a może nawet i trafi się tutaj jakaś półka na książki, czy coś takiego. Wiecie, taki powiedzmy magazyn. No i mamy tutaj najwyższe pięterko, w ogóle co ciekawe, wieśniak jeden się już tutaj dostał. No i najwyższe pięterko, które strasznie kojarzy mi się z wieżyczkami z zamku ze Snapcrafta 3. Mamy tutaj widok na całą naszą kopułę. Myślę, że naprawdę bardzo fajnie to wyszło. W ogóle zacieliam przy sobie drewna. Bardzo, bardzo dużo. Skąd? Oczywiście ostatnio na live, czyli wczoraj, co nieco zacząłem robić statki. No już jestem, że tak powiem, na wykończeniu ich. Poświęcę jeszcze z godzinkę, ale to już samemu i one będą skończone i prawdopodobnie w kolejnym odcinku, który mam nadzieję wkrótce już będę mógł wam nagrać, albo w World Tourze. Nie wiem jeszcze, jak to będzie wyglądało, ale te domki oczywiście, te statki przypiszę moim kochanym top donatorom. Dobra, ja będę musiał się pozbyć tutaj tego drewienka i na chwilkę udać się do, no w sumie do naszego magazynu. I fajnie. Na razie spokój, tylko pytanko, gdzie mam swój ekwipunek? <laughs> Nie. Wydaje mi się, że jest on przy tych statkach, to może przy okazji wam zaprezentuję, jak to wygląda na większym terenie, to dobudowane, te budowane części tych statków. No już naprawdę niewiele. Zrobić tutaj podłogę, drzwi, tutaj też podłogę, maszt i to wszystko. Na każdy statek pewnie jakieś 3 minuty poświęcić, ich jest tutaj ponad 10.
Kurde, pół godziny 40 minut i będzie to zrobione. Dobra, teraz pytanko, czy ja dobrze kojarzę, że gdzieś tutaj mam swój ekwipunek? Okazuje się, że chyba źle coś kojarzę. Tak, dobrze, jednak dobrze. A już zwątpiłem, jeśli mam być szczery. Okej, to sobie zróbmy to w ten sposób. No i gitara, nie? Gitara, co tam jeszcze więcej nam do szczęścia trzeba? W sumie to nic. No i dobra, moi drodzy, dzisiaj zgodnie z tytułem chciałbym pobić taki swój śmieszny rekordzik. Tak, jak już jest to sezon nastawiony na rekordy, no to jeszcze jeden tak na pożegnanie, kompletnie nic nieznaczący na dobrą sprawę, nawet go nie będzie w naszym Muzeum Rekordów. Ale coś, co już od dawna chciałem zrobić, mianowicie, moi drodzy, dużo złotych jabłek. Co prawda nie jest to jakiś niesamowity challenge oczywiście, ponieważ na każde jabłko praktycznie blok złota przypada, czyli powiedzmy 8 staków bloków złota, powiedzmy, że daje nam nieco ponad stack złotych jabłek, 8 staków złotych jabłek, czyli no przelicznik jest powiedzmy jedno złote jabłko, <laughs> jedno złote jabłko na jeden blok złota. Chociaż co prawda tam co dziewiąte mam dodatkowe, no bo wiecie, z każdego bloku, że tak powiem, zostaje mi jedna sztabka po wykraftowaniu, ale mimo wszystko chciałbym jak najwięcej tych złotych jabłek sobie wykraftować. Tutaj mam, no niewielką, bo niewielką, ale jednak jest jakaś ilość bloków złota, jednak zdecydowanie więcej oczywiście tego będę miał w swojej farmie, więc od razu sobie tutaj to wpakuję w ten oto sposób, no i też troszeczkę jabłek, ale jabłka to chyba akurat wpierniczę sobie do osobnego shulker boxa. A co? Stać mnie. No i dobra. Tutaj sobie ładujemy, powiedzmy, że no, nawet i nie powiedzmy, po prostu cały tutaj shulker box, no i resztę też sobie jak najbardziej zgarnę. Polećmy sobie, ojej, od razu właśnie z powrotem, znaczy z powrotem dla was, nie z powrotem, dla mnie z powrotem do farmy złota. Wbiłem sobie ostatnio tam tylko 75 level, bo ostatnio jak straciłem ponad 300, co wam mówiłem w poprzednim odcinku, nie chce mi się już ponownie wbijać jakichś niewiarygodnie dużych ilości, ale kolejny sezon prawdopodobnie będzie oczywiście już z nowymi wersjami Minecrafta, więc jeżeli w nich będzie już zawarta aktualizacja walki i system ciągłego bicia mobów, czyli wystarczy przytrzymać przycisk myszy i będą moby bite, wtedy będę mógł sobie zrobić naprawdę świetne farmy expa AFK, czyli na przykład, nie wiem, farma Endermanów, no i zostawię sobie komputer, nie wiem, czy to taśmę sobie na myszkę przykleję, czy wykorzystam kombinację klawiszy F3 plus T podczas trzymania lewego przycisku myszy i będzie cały czas biło. Nieważne, jeden z tych sposobów, no ale będzie mi się cały czas non-stop ten exp wbijał, więc może nawet dojdziemy do 1000 levela.
Wow, dobra. Jak widać, tego złotka tutaj odrobinkę mamy. Jeszcze nawet znajdzie się co nieco tutaj w tym. Jak widzicie, w samorodkach. No to nieźle, dobra. Mamy ponad 3 paski, czyli jeżeli się nie mylę, to jest 27 staków. To jeszcze sobie na bloki przerobię. O proszę. No i dobra, to trzeba wszyściutko sobie na sztabki przerobić. Więc ja sobie na szybko to przerobię. Podejrzewam, że więcej niż 9 staków chyba z tego mieć nie będę. No, przekonamy się. Wow, sporo tego. I okej, dwa samorodki jeszcze zostały, bierzemy te sztabki, no i nieco jeszcze ponad stak bloków będziemy mieli. Wow, ładna ilość, bardzo ładna. No i dobra, bierzemy sobie na razie tutaj odrobinę tych jabłek i będziemy do tego shulker boxa na spokojnie sobie to powolutku, po cichutku odkładali. No i dobra, z tego co widzę, najpierw chyba powinienem sobie to przerobić na sztabki i tutaj 46 sztuk. Mało, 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 jak najbardziej mało. Więc zróbmy sobie teraz tak i tutaj mamy, no, ponad stak złotych jabłek i jeszcze kolejne 8. No nieźle, nieźle, powolutku, po cichutku sobie tutaj nakraftujemy. No i oczywiście chciałbym chyba teraz odpowiedzieć na pytanie, które na pewno każdemu niemalże z was się nasuwa na myśl, czyli po co? Po co ty sobie kraftujesz to wszystko? Nie wiem, po prostu tak sobie pomyślałem, że fajnie by było spróbować jak najwięcej tych złotych jabłek jeszcze na tym sezonie zdobyć, jako że mam już tutaj farmę złota. Chciałem sobie tak troszeczkę nafarmić, mieć jakiś tutaj powiedzmy nawet chyba ciekawy odcinek, bo zauważyłem, że wy, moi drodzy, uwielbiacie odcinki, gdzie jakieś tutaj powiedzmy takie pseudorekordy się ustanawia albo bije. Dlatego tak pomyślałem, no dobra, niech będzie ze złotymi jabłkami, ale na kolejnym sezonie tutaj wam, moi drodzy, zaręczam, nie odpuszczę sobie i również podejrzewam, że sporo takich złotych jabłuszek sobie narobię. Bo jeśli chodzi o złote marchewki, to tutaj akurat nie są kompletnie żadnym wyczynem, ponieważ raz, że one w craftingu są tanie, no bo wtedy nie przelicznik jest mniej więcej, od razu mówię, mniej więcej jeden blok złota na jedno złote jabłko, tylko tam jest jedna sztabka na jedną złotą marchewkę. Czyli jest znacznie, znacznie taniej. No tutaj akurat już tak tanio niestety no nie mamy, więc trzeba sobie w ten sposób tutaj radzić. I troszeczkę musiałem tego nafarmić. W ogóle od razu wam powiem, ile mam zabitych zombie piglinów. Bo to też was pewnie interesuje. 106 839. Wow! Gigantyczna ilość. No, chyba nawet endermanów wcale nie mam dużo więcej zabitych, nie? Ile mam endermanów? Endermany 116 tysięcy. No dobra, troszkę więcej jednak. Jednak odrobinkę mam tego więcej. No dobra. Ja sobie tutaj to wszystko, moi drodzy, wykraftuję i zaraz powiem wam, ile udało mi się tych jabłek tutaj złotych wykraftować.
No i pyk. Ostatnie 24 złote jabłka. Nieźle. No dobra, tutaj jeszcze mam jakieś sztabki. Okej, jeszcze jedno wyjdzie. Te złote, tfu, złote, chciałbym złote żółwie jaja. W ogóle żółwie jaja sobie odłożę. Tak więc mamy tutaj prawie 6,5 staka. Natomiast tutaj równo ponad 27 staków złotych jabłek, czyli mamy 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Czyli 33 razy 64 plus 28 równa się 2140 sztuk. Oczywiście policzyłem sobie to wszystko w głowie. Tak było. Nie zmyślam. Ja bym was oszukał. <laughs> Oczywiście żartuję. No i fajnie, fajnie. Ponad 2000 złotych jabłek. No może nie brzmi to jakoś ultra niesamowicie, ale jak człowiek sobie uświadomi jednak, że na każde złote jabłko aż 8 sztabek poszło, a przecież te 2140 możemy sobie pomnożyć razy 9, no to nagle robi się 19 260 samorodków. Na tyle złota, no to już jest ciekawsza trochę ilość, nie? 20 tysięcy. No do ponad pół miliona sztabek, gdzie lepiej, już pewnie blisko miliona sztabek żelaza na tym świecie się to nie umywa, czy też gigantycznych ilości przecież diamentu, które tutaj zdobyłem. Jak widać, to są jeszcze resztki moich sztabek, sztabek z bloków. Reszta jest oczywiście tutaj ukryta w beaconie, z którego jestem naprawdę mega, mega dumny. Nie wiem, który raz już wam to pokazuję, moi drodzy, chociaż możliwe, że ktoś po raz pierwszy to widzi. No to nie robi aż takiego wrażenia, ale przecież ja tego nie zdobywałem przez wiele, wiele miesięcy. No, można powiedzieć, że kilka dni takiego farmienia. Dobra, to ja mam teraz problem. O jednej, ile tu witherowych szkieletów. Czemu te wszystkie moby w jednym miejscu siedzą? Gdzie to jest? Czekajcie. No to jest wschód. Czemu one na wschód sobie idą? Nie mam bladego pojęcia. Nie mam też niestety pojęcia, jak ja się dostanę teraz do góry. Prawdopodobnie przez end będę musiał. Tylko czekajcie, czy ja tutaj dam radę się jakoś przedostać? Chyba tak, bez problemu. O, może i z problemem. Czekajcie, czekajcie, na spokojnie. Spokojnie jak na wojnie. Ojej, slime się tu nawet zespawnował, ale jaja, te farma slime'ów! No dobra, tego to jeszcze nie grali. Tego też nie grali. Dam radę, dam radę, dam radę? No pewnie, że dam. No i tak ma być. <laughs> Prowizorycznie, ale się jakoś udało. Tutaj się coś spawnuje? Pająk! Pająk się zespawningował, no. No dzień dobry i do widzenia od razu. Ale zaskakująco, jako że ten tutaj teren jest zbyt oświetlony, znaczy już tutaj stoję na siódmej kratce, czyli bez problemu się tu zespawnuje, tu jest 6. No chyba do 5 raczej tu nie schodzi, nie? Była szósteczka znowu. O, tu. Nie.
7 i 6 tak się pojawia, no ale mimo wszystko i tak się tu ładnie moby nie spawnują. O to przecież mi chodziło, dlatego tak tutaj trochę tego płaczącego obsydianu dałem. No i przede wszystkim bloki kotwic, żeby one też na maksa tutaj świeciły, bo każdy z nich, przypominam też, jest na maksa naładowany. No ja jestem z tego zadowolony. Jajko smoka i wskakujemy sobie do endu. Prawdopodobnie jest duża szansa, chociaż nie mówię tego jeszcze na 100%, jak zaczniemy, moi drodzy, piąty sezon i no nie będę wam jeszcze zdradzał kiedy, ale bardzo niedługo, bardzo niedługo, jeszcze we wrześniu zaczniemy, to mam kilka pomysłów na to, gdzie przezimować, że tak powiem, do pierwszych snapshotów dla Minecrafta 1. Prawdopodobnie 17, bo te snapshoty podejrzewam, że jeszcze dostaniemy w październiku. To, moi drodzy, żeby nie ryzykować jeszcze przed oficjalnym ogłoszeniem aktualizacji na właśnie Mineconie, ja wiem, że najlepiej byłoby jeszcze nie zaczynać nowego Snapcrafta, ale ja chcę jeszcze zacząć, zwłaszcza że w dniu, kiedy będziemy oczekiwali tego Mineconu, czyli w sobotę 3 października, ja odpalę live'a o godzinie 10 i lecimy aż do 18, czyli do momentu rozpoczęcia się transmisji. Potem jeszcze kolejne 2 godziny oglądamy sobie minecon, jarając się nową aktualizacją. I wtedy właśnie będziemy sobie grali na Snapcrafcie, tworząc jakieś tam farmy, zdobywając rzeczy ogólnie, takie początki, te najprzyjemniejsze części moim zdaniem, jeżeli chodzi o survival. No i właśnie, żeby nie ryzykować, powiedzmy, aktualizacji natury, czy podziemi i tak dalej, to ja od razu, kiedy się pojawię, wskoczę sobie szybciutko do Netheru i udam się jakieś 6000 kratek w tym Netherze przed siebie, aby mniej więcej być sobie na jakiejś prawie że 50-tysięcznej kratce, dobrze liczę? Chyba tak. 50-tysięcznej kratce od spawnu i tam mogę sobie działać i oczywiście iść w stronę 100-tysięcznej kratki, jeżeli będę musiał gdzieś podróżować, tam sobie też pokonam smoka i tak dalej. Chociaż jest też szansa, że nawet się osiedlę tymczasowo w Endzie. Zająć sobie wyspę Endu i tam przez miesiąc, dwa sobie tak żyć, bo tam wszystko tak na dobrą sprawę oprócz portalu do Netheru mogę zrobić. To też wydaje się całkiem niegłupim pomysłem, nie? No sporo mam pomysłów, jak mógłbym obejść to i jak przeczekać na nowe snapshoty, więc no, to może się udać i to chyba się uda. W ogóle tego wam nie pokazywałem. Doszło tutaj kilka nowych, naprawdę przepięknych drzewek mutantów. Jest dosyć duża, wiem, że dla wielu będzie to za duża, ale jest duża kupka tutaj pszenicy. Powiedzmy, no to jest jednak handel tą pszenicą. Ten tutaj ziomek tym handluje, no i oczywiście dwa wozy z tym. Jeden większy, druga taka dwukółka mniejsza. I wszystko się naprawdę przepięknie prezentuje. Jestem niesamowicie z tego zadowolony i wierzę, że jak będziecie mogli w 250 odcinku pobrać sobie ten save, na spokojnie sobie to wszystko zwiedzicie, no i będziecie, przynajmniej mam taką nadzieję, z tego wszystkiego zadowoleni. Tak więc, moi drodzy, dzisiejszy odcinek taki krótszy.
No ale muszę dobić ten 250 odcinek, no bo pięknie będzie na ćwierć tysiąca zakończyć sezon czwarty i 251 odcinek lecieć już z sezonem piątym. Trzymajcie kciuki, aby ten sezon piąty był jeszcze lepszy od obecnego. Mam nadzieję do usłyszenia już wkrótce w ostatnim normalnym odcinku z serii SnapCraft, gdzie porobimy sobie coś przed domkiem jeszcze. Ostatni taki pożegnalny projekcik. Dzięki wielkie za obejrzenie jeszcze raz, trzymajcie się i pamiętajcie, łajkujcie, <laughs> łapkujcie, lajkujcie. Niesamowicie mnie to motywuje. Lubię, jak jest blisko 10 tysięcy łapek w górę pod taką serią jak SnapCraft, bo to pokazuje, że naprawdę ją uwielbiacie. Tak samo jak ja. Dzięki, trzymajcie się. Cześć!